Nazywam się Wiktoria Janikowska, reprezentuję Wydział Architektury Politechniki Śląskiej i opowiem Państwu o przekształceniach ulic na przykładzie właśnie Barcelony, która pod wieloma względami jest trochę podobna do Śląska i o tym, że stosowane tam metody są skuteczne i adaptowalne do polskich miast. Dlatego pozwoliłam sobie na dopisek i nie tylko, bo wspomnę też o jeszcze innych niż tylko te, które są w rdzeniu G Z M-u. Ze względu na ograniczenia czasowe prezentacji przedstawię bardziej zarys metod i narzędzi. Mam nadzieję, że ta prezentacja będzie dla Państwa jakimś impulsem do dalszego odkrywania tych możliwości wdrażania rozwiązań, które są inspirowane barcelońskim podejściem. Struktura mojej prezentacji obejmuje trzy główne części. Najpierw przedstawię kontekst i założenia modelu superbloków i skuteczności prowadzenia ulic szkolnych, a następnie przyjrzę się badaniom możliwości wprowadzenia podobnych metod w innych miastach, a na końcu skupię się na potencjale zastosowania tych rozwiązań konkretnie w Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii. Jeden z poprzednich prelegentów wspomniał o tym, że przyjazną przestrzeń dla użytkowników ciężko jest tak opisać, żeby ona była atrakcyjna jeszcze przed wykonaniem. Że to jest temat dosyć abstrakcyjny. A ja bym chciała Państwu pokazać trochę na przykładzie tych metod barcelońskich, że poprawa jakości życia w przestrzeni publicznej może być realnie mierzalna i cóż, właśnie trochę zareklamować te rozwiązania. Barcelona ma jedną z najbardziej charakterystycznych historii urbanistyki w Europie. Jej nowoczesny układ rozpoczął się od planu Cerda z tysiąc osiemset pięćdziesiątego dziewiątego roku, który wprowadził siatkę równych kwartałów sto trzynaście na sto trzynaście metrów, tak zwane Eixample, zaprojektowanych z myślą o wentylacji miejskiej, świetle dziennym i zdrowiu publicznym. Ta decyzja projektowa była poprzedzona niczym innym jak konsultacjami społecznymi, szczególnie w dzielnicy Gracia, a sama idea była dosyć utopijna i nastawiona na równość społeczną. Z czasem jednak te przestrzenie zostały podporządkowane ruchowi samochodowemu, co doprowadziło do przekształcenia miast w strukturę dosyć mocno przeciążoną transportem, hałasem, zanieczyszczeniem, a koncepcja superbloków, super I A S, narodziła się w odpowiedzi na te problemy jako element nowej strategii mobilności i walki ze zmianą klimatu. Ich celem było odzyskanie przestrzeni dla pieszych, poprawa jakości powietrza, co było bardzo mocnym impulsem, redukcja hałasu i stworzenie bardziej zdrowego, dostępnego i inkluzywnego środowiska miejskiego. Pierwsze superbloki w Barcelonie wprowadzono pilotażowo w dzielnicy Poblenou w dwa tysiące szesnastym roku. Przede wszystkim w odpowiedzi właśnie na kryzysy związane z jakością powietrza, Projekt opierał się na reorganizacji ruchu. W obrębie wyznaczonych bloków ograniczono ruch tranzytowy, tworząc więcej przestrzeni dla pieszych, zieleni, mobilności takiej aktywnej i działań sąsiedzkich. Chociaż początkowo spotkało się to z krytyką, zwłaszcza ze strony kierowców i lokalnych przedsiębiorców. Z czasem superbloki zaczęły zyskiwać poparcie społeczne dzięki konkretnym, mierzalnym korzyściom środowiskowym, społecznym i finalnie również finansowym. Model ten stał się w zasadzie fundamentem nowej strategii mobilności Barcelony. Prototypowanie jest jednym z kluczowych elementów wdrażania tego modelu. W mojej osobistej opinii najważniejszym, bo zamiast rozpoczynać od kosztownych, trwałych przebudów, miasto testuje, testowało i testuje zmiany w przestrzeni publicznej tymczasowymi środkami, które na pewno wiele z Państwa zna, czyli za pomocą farby, donic, elementów małej architektury, organizacji ruchu. Takie działania pozwalają obserwować reakcje mieszkańców, sprawdzać efekty funkcjonalne i stopniowo oswajać społeczność z nowym układem. Prototypowanie w zasadzie po prostu obniża bariery wejścia w zmianę, ułatwia korekty, buduje zaufanie, więc nie jest jedynie metodą testowania, ale narzędziem współpracy i po prostu edukacji. Wprowadzenie superbloków w Barcelonie przyniosło, tak jak wspominałam, szereg wymiernych korzyści. W obrębie objętych nimi kwartałów natężenie ruchu samochodowego spadło nawet o dwadzieścia procent, poziom hałasu obniżył się o siedem do dziewięciu decybeli, niedużo, ale zawsze coś, a stężenie dwutlenku azotu zmniejszyło się o dwadzieścia pięć do trzydziestu trzech procent. Równocześnie zwiększono powierzchnię zieleni, przestrzeni dla pieszych, o czym wspominałam, co przełożyło się na spadek liczby wypadków drogowych, no i po prostu poprawę komfortu życia w konkretnych miejscach. I co myślę, że ciekawe na polskie warunki, również na podwyższenie wartości nieruchomości w otoczeniu superbloków nawet do dwunastu procent. Ruch samochodowy, hałas i brak bezpiecznej infrastruktury znacząco ograniczają też samodzielność dzieci. Wpływają na ich zdrowie, komfort codziennego poruszania się po mieście i w odpowiedzi na te wyzwania rozwija się idea ulic szkolnych, stref przed placówkami edukacyjnymi, czasowo lub trwale wyłączonymi z ruchu samochodowego, które mają zapewnić bezpieczne i przyjazne środowisko uczniom, rodzicom, ale też nauczycielom. W Hiszpanii no, smutny niestety bardzo impuls do zmiany przyniosły bardzo tragiczne wydarzenia z października dwa tysiące dziewiętnastego roku, ponieważ wtedy pięcioletni Hugo został śmiertelnie potrącony przez motocykl w drodze do szkoły. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w Madrycie samochód potrącił troje dzieci, z czego jedno z nich zmarło. I przeprowadzone statystyki w Madrycie wskazują, że aż dwadzieścia procent dzieci potrąconych przez pojazdy to ofiary wypadków właśnie w pobliżu szkół.
W reakcji, to jest ważne, reakcji na tę tragedię rozpoczęto intensywne działania. Powstał oddolny ruch Revuelta Escolar. W zasadzie też z tego co wiem działy się protesty. A władze Barcelony wdrożyły program reorganizacji otoczenia stu szkół. Ulice szkolne stały się elementem znowu polityki miejskiej. Zmieniono organizację ruchu, ograniczono tranzyt, wprowadzono więcej zieleni i przestrzeni do zabawy. Troszeczkę było tak, że zaczęto od takich najłatwiejszych lokalizacji, ale to już był jakiś krok i on spowodował lawinowe kolejne kroki. Te działania nie tylko poprawiły bezpieczeństwo, ale również jakość powietrza, zwiększyły zaangażowanie społeczności lokalnych, no i przywróciły dzieciom prawo do takiego samodzielnego, spokojnego dojścia do szkoły. Prezentowane tutaj zdjęcia i heatmapa pochodzą z audytu realizowanego w ramach programu Protegir las Escolas w Barcelonie i udokumentował on przekształcenie jednej z ulic w ulicę szkolną między majem a wrześniem dwa tysiące dwudziestego pierwszego. I to był projekt szczegółowego monitoringu prowadzony przez zespół badawczy pod kierunkiem Jordiego Janirosesa i finansowany przez miasto Barcelonę. Tam było badanie porównawcze stanu, stanu przestrzeni przed i po interwencji oraz z grupą kontrolną. Mierzono między innymi sposób użytkowania przestrzeni publicznej ze względu na wiek, płeć, obecność dzieci bawiących się na ulicy, ruch pieszy, samochodowy i, tak jak mówiłam wcześniej, jakość powietrza. Efekt tej transformacji jest widoczny nawet graficznie, bo ulica wcześniej w pełni przyporządkowana ruchowi samochodowemu zyskała nowe oznaczenia, małą architekturę i stała się bardziej dostępnym miejscem dla dzieci i społeczności lokalnej. Ulice szkolne, o których mówiłam teraz, czyli strefy tego czasowego lub trwałego wyłączenia z ruchu, zyskują coraz większe uznanie zarówno w Europie, jak i też trochę w Polsce. Pojawiają się pierwsze wdrożenia, wiem, że w Gdańsku, w Warszawie też jest jakiś program. Choć to są bardzo rozwiązania punktowe, to dobrze pokazują taką potrzebę odzyskiwania przestrzeni publicznej właśnie też dla najmłodszych użytkowników miasta. I wiele z tych elementów, wiele z, wiele z elementów tej metody można skutecznie przenosić do innych miast, również polskich. Na początku mówiłam jeszcze o superblokach. To jest założenie, które realizuje bardzo podobne założenia, tylko w zupełnie innej skali.
I w tym kontekście szczególnie interesujące są badania profesora Svena Eggimanna, który podjął próbę systematycznej analizy potencjału przekształceń ulicznych w skali no, w zasadzie globalnej, porównując osiemnaście miast o bardzo różnych układach urbanistycznych, od Barcelony, bazując, przez również Warszawę, aż po Tokio i Meksyk, a celem było określenie, na ile struktury typu właśnie superblok można wdrażać w miastach o nieregularnej siatce ulicznej i rozproszonej zabudowie. Kluczowym elementem założenia było wykorzystanie danych z OpenStreetMap i algorytmów analizujących topologię sieci ulic, ich długość, klasę funkcjonalną oraz skalę potencjalnych zakłóceń generalnie systemu transportowego. W oparciu o te dane Eggimann opracował autorski model wykrywania potencjalnych superbloków i tak zwanych mini-bloków, które tutaj teraz widać, czyli mniejszych jednostek urbanistycznych, które można wdrażać tam, gdzie ten taki tradycyjny barceloński układ nie jest możliwy. I to podejście pozwala zwiększyć elastyczność tej metody i dostosować ją do lokalnych warunków. Um, Tu też znowu wyniki tego badania są dosyć jednoznaczne, to znaczy e, superbloki nie rozumiane jako konkretny szablon barceloński, ale jako zasada reorganizacji przestrzeni, e, ma szeroki potencjał e, zastosowania, nawet w miastach nieregularnych o rozproszonym układzie ulic, tak jak Meksyk, Madryt, tam było ponad czterdzieści procent. E, Ponad czterdzieści procent sieci może być objętych transformacją. W przypadku Warszawy ten potencjał oszacowano na dwanaście przecinek siedem procent. Tutaj jakby głównym, powiedzmy, problemem była niska intensywność zabudowy, która jest dosyć istotna przy wprowadzaniu tego modelu. Co istotne, i myślę, że to istotne, <laughs> jestem w kontakcie z profesorem Eggimannem i on potwierdził, że te opracowane przez niego algorytmy i narzędzia są wciąż udoskonalane, chętnie je udostępnia, a traktuje je troszeczkę jako taką ogólną propozycję, która powinna być lokalnie interpretowana i rozwijana, czyli wracamy trochę do początku mojej prezentacji, troszeczkę reklamujemy rozwiązania. Jego model nie jest zamkniętym systemem, to jest narzędzie wspierające planowanie, które może być wykorzystane jako punkt wyjścia do wdrażania zmian nawet w bardzo zróżnicowanych warunkach przestrzennych. W związku z tym ja stworzyłam własne schematyczne mapy potencjału wdrożeniowego dla wybranych śródmiejskich e, obszarów Górnośląsko-Zagłębiowskiej metropolii, ponieważ e, <laughs> jako dumna Ślązaczka e, widzę, że potencjał istnieje i chcę go zbadać, bo to pozwoli nam zmieniać tą przestrzeń na lepszą. E, moja analiza fragmentów Katowic, Chorzowa, Bytomia i Zabrza potwierdza, że w każdej lokalizacji istnieją warunki przestrzenne umożliwiające wdrożenie struktur, które są zbliżone do superbloków albo minibloków, Różnią się one stopniem regularności układu ulic, gęstością zabudowy, o której wspominałam przy okazji Warszawy. Jednak w każdym przypadku można wyznaczyć jakieś spójne kwartały, które przy dostosowaniu skali mają bardzo duży potencjał przyjąć formę pełnych superbloków albo ich modyfikacji w formie minibloków. Wszystkie obszary cechują się dobrą dostępnością transportu publicznego oraz wysokim nasyceniem placówek edukacyjnych, które tutaj widać niebieskimi kropkami. Do, do moich analiz dodałam również linie komunikacji miejskiej, to są przerywane linie i główne arterie komunikacyjne to są te ciemne. Te moje analizy pokazują, że jest bardzo duża możliwość wprowadzania i formy superbloków, i ulic szkolnych. Z tego co wiem, w Warszawie, no tak jak mówiłam, działa problem, program wdrożenia ulicy szkolnej. Na Śląsku ulica szkolna była wdrożona raz na trzy dni. Podsumowując, może jeszcze tutaj. <laughs> Model superbloków w zmodyfikowanej formie może być skalowany, użyteczny, również w policentrycznych, zdecentralizowanych strukturach miejskich, takich jak G Z M, miasta G Z M. Jego zastosowanie wymaga przeprowadzenia bardziej szczegółowych analiz, które pokażą te różnice urbanistyczne, a te moje mapy, które Państwo teraz widzą, określiłabym jako szkic, bo ja nie jestem analitykiem danych. Tym samym ewentualna skuteczność zależy w zasadzie nie od warunków przestrzennych, bo one są, ale od poziomu integracji działań, działań z lokalnymi politykami transportowymi, edukacyjnymi i partycypacyjnymi. Te przekształcenia powinny być etapowane, konsultowane z lokalną społecznością i precyzyjnie dostosowane do możliwości przestrzennych wybranej lokalizacji. Zmiany powinny być monitorowane, tak jak opowiadałam w kontekście Barcelony, podczas wszystkich etapów i po wdrożeniu. Wdrożenie takich interwencji mogłoby być elementem szerszej polityki poprawy jakości środowiska miejskiego, dostępności i zdrowia publicznego. I znowu wracamy trochę do reklamy. W mojej opinii odpowiednia przestrzeń istnieje, potrzeby są widoczne, bo jesteśmy tutaj wszyscy, prawda? Rozmawiamy o tym, że chcemy zmieniać nasze miasto na lepsze, a rozwiązania są znane. Brakuje odpowiednich polityk miejskich, instrumentów planistycznych i przede wszystkim takiej odwagi administracyjnej do działania. Dziękuję bardzo.